Cześć, witam serdecznie wszystkich moich youtuberów. Tutaj Maria Creager. Witam na moim kanale Australia, Ludzie i Zwyczaje. Dzisiaj chciałam Wam pokazać serce Noosy. To jest serce Noosy. Dzisiaj jest tak strasznie zagęszczona ta Noosa, bo są wakacje. Nie mieliśmy gdzie zaparkować, więc musiałam zaparkować kilka kilometrów w Noosa Junction i po prostu przyszłam na piechotę. Noosa Heads, Hastings Street. No muszą rozwiązać problem z parkowaniem, bo jak nie przyjedziesz o 6 rano czy o 7, to później nie ma jak zaparkować. No a teraz lecę na plażę. Do zobaczenia, subskrybujcie!